Witam. 1 listopada. Zwierzaki już od kilku godzin na dworze. Kojce posprzątane do wyschnięcia. Tam maluchy. Tutaj Zosia i Lucek. Teraz pójdziemy je odwiedzić w nowym, przerobionym paśniku. A mianowicie tutaj mamy wodę, tam nieczystości i tu mamy paśnik z daszkiem. Tego wcześniej nie było. Z taką zaporą przeciwwiatrową. No i oczywiście kto jest w środku? No mamy zwierzaki. Jest Zosia, jest Lucuś, jest Pusia, jest Złotek. Także komplecik zwierzaków. Później spróbujemy złapać jeszcze jakiś filmik, jak sobie jedzą na dworze, bo dzisiaj jest bardzo ładnie. Tak więc takie zadaszenie mają do dyspozycji. Jak chciałoby się im troszkę pochodzić. Sprawdzimy, ile jeszcze jest jedzonka. Tu już się prawie kończy. Tu w magazynie jeszcze trochę jest. Także Złotuś zawsze pierwszy z lewej. Tak. Pokaż się, pokaż się, jaki jesteś ładny. Tak. Ładniutki jesteś. Tak. Pusiulka. Lizawka słynna. Lucuś. I obok Zosia. Ta słynna z łóżkiem. Tak. To już jest obiadek ku końcowi, bo już widać szczebelki w paśniku. I później będzie kolacyjka. No to zajadajcie. Może później jeszcze was chwycę, jak będziecie na podwórku. Mały rzut, jak to wygląda z daleka. Latem będę te deski wyciągał, żeby był ładny przewiew. I pozdrowienia z Grębocina. Pusia.
I tu zaloty. Lucek z Zosią, różne biegi. Ładna pogoda, to się biega. O, tu mamy Zosię. Nie mam nic, Zosiu. Tutaj nie mogę mieć nic. A tu na drugą stronę spojrzymy. Pięknie słoneczko świeci. Jakąś tam trawkę jeszcze i liście skubią sobie Pusia. Słynna lizawka i Złotek. A tu mamy Lucka z Zosią. Tam teraz jakieś amory są. I oczywiście kopnięcia muszą być. Jakby nie było kopnięć, to by się nie liczyło. No i brygada mniejsza. Czyli Pusia od drugiej strony. No i jegomość, największy buntownik i zadymiarz tej całej czwórki, czyli słynny Złotek. Staram się złapać tak bliżej. O, już dostał takiej fajnej sierści. Pusia też, tylko Pusi nie widać, tylko trzeba dotknąć. Też jest taka gruba ta sierść. Już włoski rosną. Także pozdrawiamy z Grębocina, Stare Polesie i wszystkich lubiących zwierzaki. O, a tam widzimy, co się wyprawia. Zosia szaleje. Zosia! Zajęta sprawami.